Dzień dobry. Dzisiaj zgoła inny tytuł filmu, inny film. Nie jak dbać o pomidory, tylko jak je zaniedbać. Jeśli jesteście ciekawi, to chodźcie ze mną. Dzisiaj taki film o takim tytule, jak zaniedbać swoje pomidory. I tutaj już pierwsza uwaga. Moje pomidory rosną w gruncie, jest końcówka maja. Mam pomidory posadzone i w gruncie, i w tunelach. I teraz zobaczymy, jak one wyglądają i sami je ocenicie, ale wytrwajcie do końca tego filmu, dlatego że rozwiązanie tego pytania, można powiedzieć, czy odpowiedź na to pytanie będzie trochę również zgoła inne. Zobaczcie, jak wygląda pomidor, jakie ma liście, poprzebarwiane, jakieś wysuszone. Tutaj w ogóle już usychają te dolne liście, poprzyklejały się na ziemię. Tak, to jest przykład pomidorów w takim, takiej kiepskiej kondycji. Ten w ogóle ma jakieś białe, żółte liście, całkowicie jakiś blady. Te pomidory wyglądają źle. Mam nadzieję, że też tak to odbieracie. Źle te krzaki wyglądają. Więc macie tutaj odpowiedź w tym filmie, jak zaniedbać swoje pomidory. Posadzić je do gruntu i zostawić samopas, nic z nimi nie robić. Otóż nie do końca. Dlaczego? Dlatego, że pomidory można zaniedbać i w gruncie, ale można zaniedbać również w tunelu czy w szklarni. Chociaż u mnie tutaj będą ładne. Ale zaniedbanie polega na tym, że jest ciepło, upał, a wy macie zamkniętą szklarnię. Należy ją bezwzględnie otwierać. Tutaj powinien być przewiew, jeśli chcemy, żeby te pomidory były ładne, czyli jeśli chcemy o nie dbać. Zaniedbując, nie otwierajcie. Ale wracając do pomidorów w gruncie, jeszcze raz się przyjrzymy. Zobaczcie, one są takie rachityczne, takie nieduże. Już kwitną niektóre. No ale te liście całkowicie powykręcane, przebarwione. I teraz taka trochę kontrowersyjna uwaga. To są pomidory zaniedbane, można powiedzieć faktycznie, bo ja tylko je posadziłem. Ale te moje zaniedbanie polega na tym, że posadziłem je dwudziestego pierwszego maja. Mogłem je posadzić w tym roku w czerwcu, może dopiero jeszcze nie ma tego czerwca, ale poczekać, żeby były odpowiednie warunki. Może mogłem je czymś nawozić specjalnym, nie wiem, podlewać, osłaniać, cokolwiek, dokarmiać. Otóż nie. To jest właśnie te, ta odpowiedź. Te pomidory są zaniedbane ze względu na warunki pogodowe, więc trochę tutaj nic nie przeskoczymy. W tej glebie, ta gleba była przygotowana jesienią obornikiem końskim Nawożona, przekopana na ostrą skibę, potem przemrożona przez zimę. Następnie te pomidory zostały zasilone w drugim praktycznie tygodniu po posadzeniu gnojówką z pokrzyw. I czy coś im to daje? Na razie nie. One tylko potrzebują pogody, potrzebują wyższych temperatur, a nie pięć stopni w nocy, dwanaście w dzień, wilgoć, opady deszczu, czasami promienie słoneczne, czyli wychodzi słońce po deszczu, no i dochodzi do poparzeń liści. No bo robi się taka jakby soczewka. I dlatego te liście są takie, wyglądają jakby chore. Czy coś z takimi pomidorami słabymi, rachitycznymi zrobić? Otóż zbytnio nic. Jeśli będą wyższe, to oczywiście przywiązujemy, podwiązujemy, żeby się nie łamały. Te chore liście, takie bardzo chore, można oberwać. Te, które dotykają ziemi, możemy wyłamać do góry. Zobaczcie. I wtedy ten krzaczek będzie wyglądał trochę lepiej. Ale czy stosujemy nawozy, opryski? Otóż jeśli gleba była przygotowana jesienią, jeśli w tej glebie ta gleba nie była wyjałowiona przez lata uprawy, to naprawdę nie trzeba w tym pierwszym okresie nawozić, dlatego że nie narażajmy tych pomidorów na większy stres. Czyli tytuł filmu: jak zaniedbać pomidory, a de facto na koniec mówię, co zrobić, żeby, żeby było dobrze. No nie do końca, zachęcam do filmów piątkowych o godzinie trzynastej, pomidory po posadzeniu. Już się ukazał trzeci z tej serii w piątek, ostatni. I co tydzień są takie filmiki o uprawie pomidorów. Pierwszy tydzień po posadzeniu, drugi, trzeci i tak dalej. Co każdy piątek. Wszystkie czynności pielęgnacyjne, jakie należy wykonać, by pomidory były piękne i owocowały nawet do ośmiu kilogramów z krzaka i nawet do początku grudnia, na przykład w tunelu. No a w gruncie, jak widzicie, różnica jest ogromna. Jednak tunel ma tą przewagę, że te warunki są do uprawy lepsze. Jeśli macie też takie pomidory, takie niewydarzone, to nie wyrywajcie ich jeszcze z ziemi, dajcie im czas. No niestety pomidor lubi ciepło, nie za gorąco, ale potrzebuje słońca, ciepła, około tych dwudziestu pięciu nawet stopni, żeby mógł dobrze rosnąć. I wtedy te liście będą miały dobry kolor. To taki filmik z tytułem początkowym, niektórzy go nazywają clickbaitowym, ale de facto pokazuję Wam, jak mogą wyglądać zaniedbane pomidory, a w rzeczywistości to nie moja wina. To wszystko w tym filmiku. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.